Jeśli podczas codziennego czesania wypada Ci więcej włosów, to nie musi być kwestia nieprawidłowej pielęgnacji skóry głowy czy włosów, a nieprawidłowo dobranej szczotki. Nazywam się doktor Claudia Musiał, jestem trycholożką, kosmetolożką, a także naukowczynią w dyscyplinie onkologii eksperymentalnej i biologii molekularnej. Jako praktykująca specjalistka wiem, że codzienna stymulacja owłosionej skóry głowy będzie nam dodatkowo stymulować poprzez mikrokrążenie skóry głowy wzrost włosów. I właśnie dlatego codziennie sięgam po Manta Pulse, ponieważ dzięki pulsacjom magnetycznym, które są zawarte w tej szczotce, wspiera mikrokrążenie owłosionej skóry głowy, co dodatkowo przekłada nam się na zdrowy wzrost włosów. Pamiętajmy jednak, że stymulacja skóry głowy i mieszków włosowych to jedno, ale minimalizacja uszkodzeń łodygi w włosach to równie istotny element w codziennej pielęgnacji trychologicznej. Co istotne, jej elastyczne włókna i elastyczna struktura szczotki doskonale dopasowuje się do kształtu skóry głowy, ale także bez uszkodzeń mechanicznych łodygi włosa. Manta Pulse dodatkowo równomiernie rozprowadza odżywki i maski na łodydze Twoich włosów podczas codziennej pielęgnacji, co dodatkowo uatrakcyjnia, ale także wzmacnia efektywność Twojej codziennej pielęgnacji. Pamiętaj, że zdrowe włosy zaczynają się od zdrowej, dobrze wypielęgnowanej skóry głowy. Polecam szczotki Manta wszystkim, którzy chcą świadomie zadbać o swoje włosy, ale także o zdrowie swojej skóry głowy.